W niedzielę w hali sportowej w Stadnickiej Woli królowała piłka ręczna kobiet. Najpierw swój ligowy mecz rozegrały najmłodsze zawodniczki Uczniowskiego Klubu Sportowego Olimpia Końskie występujące w rozgrywkach dzieci. Później odbył się turniej juniorek. W kategorii dzieci olimpijki walczyły z U M K S Żak Kielce. Do przerwy rywalki prowadziły cztery pięć, a ostatecznie przegrały stosunkiem goli jedenaście czternaście.
Niestety przegraliśmy, ale po wyrównanym, zaciętym meczu przegraliśmy trzema bramkami. Wcześniej graliśmy z Koroną Kielce na wyjeździe, również przegraliśmy też trzema bramkami. No mecze są, były wyrównane, zacięte. Mam nadzieję, że przy rewanżach pokonamy przeciwników.
Spotkanie początkowo przebiegało pod dyktando gospodyń, ale zabrakło im koncentracji.
A zaczęliśmy bardzo dobrze. Prowadziliśmy trzy zero, potem cztery jeden. No, trafił się taki przestój spowodowany no czym, no złą, yy, złym wykończeniem akcji, nieskutecznością, a i dobrą, dobrymi interwencjami bramkarza. Pierwszą połowę przegraliśmy jedną bramką, w drugiej no jeszcze, jeszcze dwie bramki się, yy, przewaga zrobiła większa. No i, i, to, i to, to wszystko. Dziewczynki walczyły. No póki co na razie to, to większość dziewczynek jest młodszych, z rocznika młodszego, dwa tysiące dziesięć, więc uczą się, wszystko jest przed nimi.
Dzieci występują wyłącznie w lidze wojewódzkiej, a w rozgrywkach w dużej mierze chodzi o naukę gry w piłkę ręczną. Niemniej jednak nasze najmłodsze szczypiornistki będą miały szansę do rewanżu już na wiosnę. Kilkadziesiąt minut po najmłodszych na parkiet wybiegły nieco starsze dziewczęta rywalizujące w kategorii juniorki młodszej.
No jest to spotkanie ligowe, które rozgrywane jest systemem turniejowym, ponieważ trzy drużyny tylko występują. Korona Kielce, my jako Olimpia Końskie i H K S Łódź. No i dzisiaj mamy trzy mecze, czyli pierwszy mecz dzisiaj mamy właśnie z H K S-em, później gra H K S Łódź z Koroną i o piętnastej gramy z Koroną Kielce. Walczymy o jak najlepsze miejsce oczywiście, no i wejście do finałów Mistrzostw Polski, a właściwie jednej trzydziestej drugiej Mistrzostw Polski z dwóch okręgów, łódzkiego i, i świętokrzyskiego.
W turnieju nasze dziewczęta dwukrotnie przegrały osiemnaście dwadzieścia dziewięć z H K S Łódź oraz dwadzieścia dwadzieścia siedem z Koroną Handball Kielce. W starciu Kielczanek z Łodziankami górą były te drugie, zwyciężając dwadzieścia siedem do piętnastu.